Dzień dobry Państwu. Zapraszam serdecznie do obejrzenia bądź odsłuchania materiału pod tytułem Wprowadzenie do gry Lady Blackbird. Trzymajmy kciuki, niechaj sąsiedzi będą łaskawi i nie wiercą w trakcie filmu. <laughs> Czy to brzmi wystarczająco profesjonalnie? E, drodzy Państwo, więc e, śpieszę z informacjami. Lady Blackbird napisana przez Johna Harpera, który dał nam na przykład Ostrza w mroku. E, to jedna z trzech niewielkich e, gier. E, dosłownie zajmuje szesnaście stron ta gra. Pozostałe dwie to y, Magister Lore i Lord Skarlock. I te trzy gry umiejscowione są w świecie Błękitnych Przestworzy, który jest niewielkim lorem fantasy, trochę steamowym, ponieważ podróże oraz duża część życia dzieje się pomiędzy rozrzuconymi wokół gwiazdy światami w powietrzu. Więc lata się w tej grze. Będziemy mieli w Lady Blackbird statek powietrzny, pojazd, którym będziemy się przemieszczać. Chyba że go stracimy w pierwszej scenie. Przecież tak może być. Nazywa się on Puchacz, ale po kolei. Małość tych gier oznacza, że mm, są one y, y, tak skonstruowane, że mają bardzo jasną sytuację wyjściową, zawsze taką samą. Y, to, to jest, y, jesteśmy w środku wydarzeń i z tych wydarzeń mamy przedostać się dalej. Każda z tych gier ma wstęp, który jest dosyć krótki. Przeczytam wam do Lady Blackbird, bo nie jest tajemnicą i yy, łatwiej będzie się odnosić do tego, czym to wszystko jest. Więc Lady Blackbird ucieka przed zaaranżowanym małżeństwem z hrabią Carlą. Wynajęła Puchacza, przemytniczy statek powietrzny, by uciec z imperialnego świata Elysium do odległych rubieży resztek i połączyć się ze swoim tajemnym, ukochanym królem piratów Jurajem Flintem. Jednakże niemal w połowie drogi do przystani Puchacz został doścignięty i zatrzymany przez imperialny krążownik Dłoń Smutku pod zarzutem rejsu pod fałszywą banderą. Właśnie w tej chwili Lady Blackbird, jej ochroniarka i cała załoga Puchacza są przetrzymywani w areszcie pokładowym, podczas gdy dowódca krążownika, kapitan Holas, sprawdza przez radio informacje o zatrzymanym statku. To tylko kwestia czasu, nim dowie się o listach gończych i o tym, że Puchacz należy do niesławnego wyrzutka Cyrusa Vance'a.
Jak Lady Blackbird i jej towarzysze uciekną z dłoni smutku? Jakie czekają ich niebezpieczeństwa? Czy odnajdą ukrytą kryjówkę króla piratów? A jeśli tak, to czy Uriah Flint zechce pojąć Lady Blackbird za żonę? I czy wtedy, po dotarciu do celu, ona nadal będzie go kochała? No i to jest to. To jest wstęp. Ten wstęp znają gracze i spośród pięciu y, stworzonych postaci wybierają sobie, kim będą grali. Podjęliśmy decyzję, chyba ja podjąłem decyzję, że na naszych streamach będziemy grali Mistrz Gry plus czwórka graczy, zatem piąta postać będzie y, N P C-em. Więc y, można wcielić się oczywiście w Lady Blackbird, y, która podróżuje pod pseudonimem Natasha Syrii. Jej ochroniarka była gladiatorka, to Naomi Bishop. Jest też kapitan Puchacza, przemytnik, wyrzutek, jak dowiedzieliśmy się we wstępie, Cyrus Vance. I jeszcze jest, są jeszcze dwie osoby załogi, jest Kale Arkham, włamywaczka i pospolita czarodziejka oraz mechanik Puchacza i pilot tegoż statku, który jest goblinem, Snargle. I drodzy Państwo, yy, prowadzimy od momentu, w który jest opisany we wstępie. Jesteś, yy, jakby bohaterowie są zamknięci w areszcie na dłoni smutku. Yy, Kapitan Hollas sprawdza przez radio, co się dzieje, więc wiadomo, że za chwilkę będzie kłopot, ponieważ dowie się, że kapitan tego statku Cyrus, Cyrus Vance jest poszukiwanym wyrzutkiem. A Imperium to Imperium, wiadomo. Na przykład w, na tych szesnastu stronach jest malutki rysunek, który pokazuje skalę porównawczą trzech jednostek latających. To jest y, niewielka rzecz, ale bardzo fajnie pomocna, bo jest przepotężna dłoń smutku, która ma pięćset pięćdziesiąt metrów długości. Jest puchacz, który jest maluteńkim stateczkiem o czterdziestu ośmiu metrach, ale możemy też spotkać podniebną kałamarnicę, która ma sto trzydzieści dziewięć metrów. I o tej kałamarnicy więcej dowiadujemy się w opisie świata, ale po kolei. Postaci składają się z następujących cech. Każda z postaci ma cztery cechy. Każda z tych cech ma dużo, różną też ilość, od powiedzmy ośmiu do dwunastu aspektów. Na samym początku te cechy i aspekty są wybrane, natomiast poprzez rozwój punktami doświadczenia możemy wykupywać zarówno następne cechy, jak i następne aspekty tych cech, które posiadamy. Przykładowa, przykładowy cech, przykładowa cecha i aspekty, akurat mam otworzonego Snargla, czyli goblińskiego pilota, to podniebny żeglarz cecha i aspekty tejże: artyleria, celowanie, konserwacja, obserwacja, sygnały i tak dalej.
Poza tym postaci mają takie atrybuty jak klucze i nasz goblin będzie miał klucz ryzykanta, klucz sumienia i klucz ciętej riposty. I te klucze, yy, na przykład jest tak opisany klucz ryzykanta. Uwielbiasz niebezpieczeństwo. Użyj tego klucza, kiedy robisz coś fajnego, co jest ryzykowne lub lekkomyślne, zwłaszcza jeśli są to akrobacje powietrzne. Więc kiedykolwiek yy, nasz goblin robi takie rzeczy, czyli używa tego klucza, to zbiera punkty doświadczenia. Jeden za każdym razem, kiedy używa tego klucza. A jeśli ten klucz wpędzi go w kłopoty, to on uzyskuje dwa punkty doświadczenia. Każdy klucz ma także ofertę. Oferta przy kluczu ryzykanta brzmi: bądź bardzo, bardzo ostrożny. I gracz może zdecydować się zagrać tą ofertę, czyli nagle być bardzo, bardzo ostrożnym, co sprawia, że ten klucz się kończy dla postaci. Wykreślamy go, ale bierzemy za to pięć punktów doświadczenia. Kolejne klucze za punkty doświadczenia także można pomiędzy sesjami wykupywać. Zatem jest to, przyznam, ciekawa mechanika, która określa, yy, nawet niekoniecznie mechanicznie dając yy, jakiekolwiek bonusy w rzutach, tylko określa sposób funkcjonowania danej postaci. I jeśli robimy to, jakby gramy tą postać zgodnie z tymi kluczami, to otrzymujemy punkty doświadczenia. Natomiast mamy kontrolę y, nad naszą postacią w te, w, taką, że możemy ofertą zamknąć dany klucz, wykupiwszy sobie następny, który podkreśla poniekąd zmianę, może nawet łuk naszej postaci. Mamy także sekrety. Na początku każdy ma dwa sekrety i te sekrety brzmią na przykład sekret szczęściarza. Raz na odświeżenie, zaraz powiem, co to jest odświeżenie. Możesz zatrzymać kości z puli po udanym teście, zaraz także wyjaśnię, czym jest pula. Więc sekrety to już takie bardziej mechaniczne bonusy, umiejętności. Sekrety, tak się tutaj nazywa. Możemy y, zbierać stany, jeśli przegrywamy jakiś test, albo nawet nie przegrywamy, tylko fikcja tak nam mówi, możemy stać się albo rannymi, albo zmęczonymi, rozzłoszczonymi i te stany, tak jak w większości gier, w których są stany, sprawiają, że testy mogą być trudniejsze do y, zdania. Mamy też pulę i ta pula ma dwa y, czynniki, maksimum i obecnie, bo maksimum na początku mamy ich dwa, cztery, pięć, siedem, ale możemy mieć maksymalnie dziesięć, więc za rozwój P D K-ami możemy sobie urosnąć to maksimum do dziesięciu. Natomiast w każdej scenie możemy korzystać z tej puli, dokładając za jeden punkt puli jedną kość do testu, więc musimy też zaznaczać obecnie stan tej puli. Dobra, i zanim przejdziemy jeszcze do Właściwie przejdźmy do rozgrywki, czyli do testu. Kiedy wydarza, wydarza się sytuacja, którą chcielibyśmy przetestować, to y, zbieramy pulę kości. Więc zawsze mamy jedną kaszustkę za próbę. Następne kaszustki zbieramy, jeśli możemy wykorzystać w danym teście naszą cechę. Y, Kolejne kaszustki dodajemy, jeśli możemy wykorzystać którekolwiek aspekty tych, tej cech. Oczywiście te, które mamy zaznaczone i wykupione. I na koniec możemy dodać do naszej puli ilekolwiek chcemy kości z tej naszej puli przez duże P. Więc rzucamy sporą ilością kaszustek oraz odnotowujemy wyniki cztery, pięć lub sześć. Każdy taki wynik to jeden sukces. I musimy wyrównać bądź przebić poziom trudności, który mieści się od poziomu dwa do sześciu. dwa to łatwy, sześć to epicki. Zatem chcemy wspiąć się szybko na maszt. Yy, chociaż maszt w Steam Fantasy, ale niechaj będzie. Yy, mistrz gry mówi nam, że w, w określonych okolicznościach, na przykład teraz jest to wymagający poziom trudności, czyli cztery. Rzucamy naszą pulą kości i na czterech musi wypaść cztery, pięć lub sześć. <clears throat> Przepraszam. Są jeszcze takie elementy. Jeśli uda nam się ten test, to tracimy wszystkie te kości, także te y, z puli przez duże P. A jeśli nam się nie udaje to i nie osiągamy naszego celu, to możemy zachować te kości, które wydawaliśmy z puli, czyli będziemy mogli jeszcze je wydawać na następne testy. Tak, troszeczkę osłodzenie gorzkiej porażki w teście. Mistrz gry może dawać dwa poziomy trudności każdemu z testów, wskazując i mówiąc o tym wprost, że za ten niższy poziom trudności, na przykład cztery, otrzymamy taki efekt testu, taki efekt zwycięstwa, ale jeśli rzucimy sześć tych sukcesów, to otrzymamy znacznie większą, w cudzysłowie, nagrodę. To ma sprawić, że trochę licytujemy się sami ze sobą, ile tych kości z puli chcemy przeznaczyć na dany test. Mm, możemy oczywiście grać P V P albo pomagać innym, ale to są szczegóły teraz nie do końca istotne, ale opowiem o y, strukturze, bo gramy te jakby sceny, które są testowane, w których rzucamy kośćmi, w których jest akcja, w których próbujemy szukać przygody. Na przykład w pierwszej scenie ewidentnie uwolnić się jakoś z dłoni smutku. Natomiast potrzebujemy także scen odświeżenia i pomiędzy tymi scenami rzutów ma, powinny znajdywać się sceny odświeżania. To są sceny, które sprawiają, że gracze mogą odnaleźć osobowość tej naszej postaci, swojej postaci, jej głębię, porolplayować troszeczkę, porozmawiać ze sobą, a tak jakby relacyjne roleplayowe, motywacyjne wektory postaci fajnie są poustawiane, bo to, co jedna osoba chce, niekoniecznie drugiej może się podobać i tak dalej. Przejdę do tego, bo jest fajny o tym ustęp. Natomiast no i te odświeżające sceny poza tą funkcją roleplayową mogą także poprawić nam trochę mechanikę, bo odnawiamy pulę kości, tą pulę przez duże P, żebyśmy w następnej scenie znowu mogli szastać kośćmi na lewo i prawo. Możemy usunąć jeden z posiadanych stanów, jeśli w fikcji robimy coś w tym kierunku. Oraz odzyskujemy użycia naszych sekretów, bo sekrety mają y, określoną ilość czterech y, użyć na daną właśnie sekwencję rzutową. W tym, powiedzmy, podręczniku y, szesnastostronicowym jest też ustęp o B H S-ie, czyli o tym, jakich narzędzi możemy używać, żeby grało się bezpiecznie. Y, I to bardzo fajnie, chociaż konwencja gry y, taka bardzo przygodowa, bardzo, y, jakby to powiedzieć, raczej mental friendly, bo będziemy przeżywać przygody, możliwe, że będą pościgi, możliwe, że będą walki oczywiście, możliwe, że będą romanse, natomiast najprawdopodobniej wszystko będzie się wydarzało właśnie w dosyć bezpiecznym vibe i kolorze, ale nie wiadomo na kogo, skąd, gdzie czyha jakiś trigger. Więc narzędzia są w porządku, a na pewno nie przeszkadzają. Więc lećmy dalej, drodzy Państwo. Mamy y, opisane na dwóch stronach y, niezbędne narzędzia do zrozumienia tego świata. Na jednej stronie jest opisany i pięknie narysowany puchacz. Y, jeżeli mówię o narysowaniu, to odnoszę się do polskiego wydania tej gry, a za polskie wydanie tej gry odpowiada e, Błękitny Klucz, taka grupa e, er pe gowo-kreatywna, której, która ma fajny Discord, więc jak macie ochotę sobie pobyć wśród fajnych ludzi i pograć e, i pogadać o er pe szkach, to Błękitny Klucz jest dobrym tropem. Więc puchacz jest narysowany, puchacz ma swoje szczegóły i osiągi. W opisie puchacza jest kilka informacji o tym, w jaką relację ma na przykład Cale, czyli mechanik tego statku z nim. Mamy też parametry typu długość, załoga, kajuty, prędkości, łączność i to dodaje trochę takiego posmaku, co w tej grze możemy robić pod względem technologicznym. Można się tym pobawić w momencie, kiedy będziemy wymyślać, nie wiem, komplikacje dla tego, dla jakiegoś testu i tak dalej. Oraz statek ma też swoje stany. Yy, na przykład zaczyna ze stanem potrzebuje paliwa, ale może mieć też stan potrzebuje zapasów, może być uszkodzony i przeciekać, może być spowolniony albo niesprawny. A druga kartka opisu świata to yy, taka niewielka mapa. W środku jest świecąca gwiazda i rozprzestrzenione wokół niej poszczególne e, mniejsze światy. I te światy się dzielą, dzielą na świat Imperium, w którym mamy Olimpię i Elysium, mamy imperialne podboje, mamy resztki, e, które są jakby są wolnymi światami. Ten, ten cały lore jest opisany dosłownie w jednym, dwóch akapitach. Poszczególne miejscówki w Błękitnych Przestworzach mają trochę większe akapity opisu. Absolutnie wkurzające jest to, że w opisach światów są nazwy własne, których nie widać na mapie i trzeba wymyślać, co ktoś ma na myśli. Na przykład, co jest ciekawe, głębiny. Bo o ile te światy, o których przed chwilką mówiłem, są światami Imperium i tych wolnych światów, ten podział jest dosyć jasny, działa na wyobraźnię, więc Imperium jest zorganizowane, silne, rządzące, dające komfort mieszkańcom w zamian za poddaństwo, a oczywiście niespecjalnie lubią światy wolne, które kierują się swoimi zasadami, swoją frywolnością oraz jakby dają zły wzorzec dla obywateli Imperium. Natomiast jest coś, co się nazywa głębiny i to jest poniekąd pod tym światem. Jest miejsce, w którym można się domyślić, że statki, kiedy nie lecą na wysokości tych wszystkich światów, tylko lecą gdzieś głębiej, to mogą trafić do głębin. I tam są cięższe gazy. One tworzą gęstą mgłę. Ta mgła ma właściwości żrące. Tam trzeba używać masek przeciwgazowych. I tam statkom zagraża bardzo szybko postępująca korozja. Tam oczywiście można napotkać piratów, którzy takie zapodziane jednostki atakują. I także są tam podniebne kałamarnice i inne potwory. Kałamarnica, wiemy o niej, jak mniej więcej wygląda z profilu oraz, że ma sto trzydzieści dziewięć metrów i to tyle. <clears throat> Przepraszam. O innych potworach nie wiemy więcej nic, możemy sobie je stwarzać. Więc te stwarz- to stwarzanie y, jest fajną rzeczą. Natomiast przechodzę do rozdziału prowadzenie gry, które także jest rozpisane na jednej stronicy, ale jest bardzo fajnie rozpisane. Są tu rady, żeby nie planować zbyt dużo, żeby słuchać graczy i pytać ich, zadawać im pytania, na przykład czy coś ulega zniszczeniu, gdy wykonujesz ten karkołomny manewr, albo to brzmi jak śmiały plan, jaki jest twój pierwszy krok, albo czy wiesz cokolwiek o buntownikach ze szkarłatnego nieba, jacy oni są, czy to normalne, że są tak daleko od Imperium. Więc y, sugestią dla mistrza gry w tej grze jest, żeby zadawać pytania i na podstawie tych pytań improwizować dalszy przebieg wydarzeń, y, stwarzając po drodze postaciom graczy przeszkody. Więc y, jest tutaj podrozdział Zgadzaj się i wymyślaj przeszkody. Jest rozdział Stany, czyli w jaki sposób y, zarządzać stanami i co one mogą nam y, sprawiać. Yy, oraz rozdział, który, w sensie taki podrozdział malutki, który mówi, że można by też grać dłuższą rozgrywkę, bo Ta gra, jak słyszycie i się domyślacie, skrojona jest pod bycie yy, jednostrzałem. Oczywiście, to, to też jest wspomniane, można sobie ten jedno, jednostrzał rozszerzyć na parę sesji. I, a my się zdecydowaliśmy na trzy sesje, gdyż na kanale Termosa od jakiegoś czasu robię trójstrzały i nie uważam, żebym nie, nie wiedział czegoś, albo żebym, żeby brakowało mi czegoś po przeczytaniu tej broszurki, żebym wiedział, jak ewentualnie wyszedłszy z tej sytuacji wyjściowej grać dalej. Bo to jest oczywiste, kiedy uda nam się jakoś wyjść, wyszarpać się z tej trudnej początkowej sytuacji, to te postaci mają cele. No, Lady Blackbird chce się dostać do swojego ukochanego pirata, trzeba znaleźć jego kryjówkę, wynajęła puchacza. Ta załoga na puchaczu ma też swoje jakieś takie agendy, czasem sprzeczne, a czasem zbieżne. I słuchanie właśnie graczy tego, czego chcą, co chcą zrobić, jak chcą, chcą zrobić, ma podpowiadać mistrzowi gry, jaki kierunek przed nimi jakby odsłaniać i jakie przeszkody przed nimi stawiać, żeby znów napędzać przygodowość, sensacyjność, żeby gracze gubili swoje pule kości, żeby później chcieli odświeżać się, czyli pogłębiać postaci. Uważam, że to naprawdę bardzo ładnie i jakby to powiedzieć, może i precyzyjnie, choć nie we wszystkich momentach, yy, ale z, no jest słowo, ale nie pamiętam. Teraz przypomina mi się słowo poziomka, ale w ogóle nie, nie, nie jest istotne. Natomiast brzmi to sensownie, jest to jasno wyłożone, jest właśnie kilka elementów, które są napisane, ale trzeba się po, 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 poszukać, co to tak naprawdę znaczy. Oho, czyżby remont? Pan remont stuka, ale może damy radę. Pyk, pyk. Następna y, stroniczka to y, wspólne budowanie świata. I tu jest ramka z y, przykładowymi imionami i nazwiskami, co jest y, y, przydatne i użyteczne, ale przede wszystkim są tutaj pytania startowe i to jest coś, co bardzo mi się podoba. One są ogólne, czyli do całej grupy, ale są też do każdej z postaci. Do Lady Blackbird, do Naomi do, i tak dalej. <clears throat> I odpowiadając na te pytania przed grą, yy, dotwarzamy sobie elementy świata, elementy motywacji i agendy naszych postaci. I to są bardzo fajnie, yy, jakby fajnie podane, yy, inaczej, jest to fajnie skonstruowane narzędzie, które sprawia, że cały stół dorzuca się ze szczegółami loru. Spójrzmy na to. O, przykład ogólnego pytania. Yy, czy kiedykolwiek widziałeś podniebną kałamarnicę? Hmm? Rzucam na stół, ktokolwiek ma ochotę, wymyśla sobie trochę tą kałamarnicę, te spotkanie, jakieś doświadczenie tego spotkania. <clears throat> Albo jaki szczegół dłoni smutku rzucił ci się w oczy, gdy prowadzono was do aresztu?
You see, e, odpowiedź na to pytanie sprawi, że trochę więcej wiemy o dłoni smutku, więc drogi mistrzu gry, nie wymyślaj sobie tej dłoni smutku na, e, przed sesją, albo przynajmniej nie we wszystkich szczegółach, a do tego y, sprawia to, że sobie trochę wchodzimy do tego świata. Idąc do aresztu, ktoś widzi szczegół dłoni smutku. Mamy pytanie przykładowe do Lady Blackbird. W jaki sposób wynajęłaś Puchacza i jego załogę? Albo w jaki sposób zostałaś mistrzynią magii? Oho, bo jest tutaj magia. Na pewno Lady Blackbird potrafi używać magii. Magia w tym świecie wynika poniekąd z tej gwiazdy w centrum świata, która emanuje mocą i z niej można korzystać. Jest chyba, tak, jeszcze Cale Arkham, mechanik, złodziej i czarodziej, który potrafi sztuczki magiczne. Weźmy jeszcze przykładowe pytanie Cyrusa Vance'a. Jaki towar zazwyczaj przemycacie? Albo kto był pilotem Puchacza przed Snarglem? Oho, to jest fajne pytanie, bo pan gracz, który, albo pani, która będzie grała Cyrusem Vance'em, wymyśla sobie N P C-a, którego albo nie ma, albo jest gdzieś w tle, yy, który może nie żyje, może żyje, ale był pilotem, pilotem przed Snarglem. I to jest informacja ciekawa dla Cyrusa, ciekawa dla mistrza gry, ale bardzo ciekawa dla Snargla, a może też ciekawa dla trzeciej osoby w załodze, czyli Kayla Arkhama. W naszym przypadku będzie to grała, będzie to pani, więc to będzie Kale Arkham. W zależności od odmiany naszego wspaniałego języka będziemy szaleć z końcówkami. A pytanie przykładowe do Kale Arkham. Kogo kapitan lubi bardziej, ciebie czy Snargla? Albo jakie wydarzenie zacieśniło twoją przyjaźń z kapitanem Vance'em? No i starczy tych pytań przykładowych, bo yy, bardzo lubię takie narzędzie. To jest yy, yy, ustrukturyzowane wspólne zbudowanie kilku szczegółów, które mają nas zainspirować, do których możemy sięgać w następnych scenach jako narzędzia naszej opowieści i które nie biorą się z czapy, że każdy sobie w swoim pokoiku wymyśla backstory postaci, która jest nabzdrzona wieloma, wieloma elementami, tylko jest to takie trochę zdyscyplinowane. Myślę, że przy stole robi się to, to tak, że gra na samym początku gry sobie zadajemy to te wszystkie pytania. Ja poprosiłem graczy, żeby na Miro, na którym gramy, wcześniej sporządzili odpowiedzi. Pewnie będą one wspominane na początku streamu, ale zobaczymy. Jest kolejna strona naszego wspaniałego podręcznika i to są przykładowe, po, przykładowe poziomy trudności. I to też jest bardzo przyjemna strona z dwóch powodów. Po pierwsze, Te wyzwania, te sceny kostkowe, które mogą wyniknąć ze sceny wyjściowej, które tak naprawdę po tym całym opisie e, przychodzą do głowy jako ewentualne rozwiązania przyszłości, są rozpisane na dużo, na sześć, osiem, no od pięciu do dziesięciu różnych przeszkód. Oczywiście to nie zamyka listy, ale podczas ucieczki z aresztu możemy, przeszkodą może być otwarcie zamka wytrychem, albo oszukanie strażnika, albo skradanie się na statku i tak dalej. I do każdych z tych ewentualnych przeszkód są przypisane poziomy trudności, którymi możemy się sugerować. I to nam pomaga, poza tym opisem poziomów trudności, zorientować się, jak nimi szastać, no nie? Ile w pięć albo wyższych poziomów trudności na jedną scenę kostkową yy, dawać. Są też do każdej z tych, każdego z tych wyzwań przykładowe komplikacje, czyli jak się nie uda test, a też jest to wspomniane w tej porażce, jak, jak coś się nie udaje, to yy, co prawda gracz zachowuje swoje kości puli, ale mistrz gry powinien eskalować zagrożenie, powinien zmienić świat na podstawie tego, co, yy, co się nie udało. Więc yy, przykładowe komplikacje także pozwalają nam się zorientować, yy, co takiego może się wydarzyć. Yy, Mamy na końcu ściągę do, do notowania ilości użytych tych kluczów oraz stanów dla poszczególnych postaci, ale przecież to jest nie do końca istotne. To, co jest istotne, to mam szesnastostronicową stroni- grę, grę, która ma bardzo wyraźny i taki, jakby to powiedzieć, zaprogramowany sta- punkt startu, ponieważ doskonale wiemy, jaka, jaki jest punkt wyjścia naszej opowieści oraz jacy będą główni bohaterowie tej opowieści. Tu nie ma miejsca na elastyczność. I, a potem lecimy, dosłownie, puchaczem albo dłonią smutku, a może ktoś ujeździ yy, kałamarnicę. <laughs> To byłoby yy, trochę ciekawe, a na pewno niebezpieczne. Yy, Jaram się na nasze trzy spotkania, bo taki świat fantasy, ale z dodatkiem technologii, czyli latanie, jak słyszeliśmy, komunikacja radiowa, a także obecność magii yy, podobają mi się, a do tego te postaci mają yy, vibe relacyjny. Yy, trochę mi się to kojarzy z filmami studia Ghibli, yy, trochę też w taki sposób yy, Guślarz, z którym graficznie współpracuję przy tym projekcie, yy, taką zaproponował grafikę, która jest cudowna absolutnie.
I myślę, że tak, że to będzie trochę bajkowe, trochę przygodowe, trochę sensacyjne i niebezpieczne, ale pomiędzy będziemy mieli rozmowy, które są ważne, poważne, yy, ustalają nasze punkty widzenia na świat. Nie będę mówił o tych pozostałych dwóch grach, ponieważ można wejść na y, Itcha Błękitnego Klucza, w opisie tego filmu będzie link i sobie y, samemu albo samej zajrzeć do tej polskiej edycji jednej z trzech gier. One się mieszczą w tym samym świecie, ale są troszeczkę inne i są bardzo ciekawe. Drodzy Państwo, to wszystko. Do zobaczenia na, mam nadzieję, na streamie Lady Blackbird albo na obejrzeniu jej później, albo na innych rzeczach na kanale Termosa, których wcale jest niemało. A teraz muszę sobie przypomnieć, jaki utwór miał lecieć na tyłówkę. Hmm. Ten. Ciao.